Co ty taki porażony, porażony przez T H C? Jaram pakę kiedy chcę, kiedy mam na nią flotę, kiedy mam na nią ochotę. Jarają ją wszyscy z kumplami, jarają z dziewczynami, rodziną i sami. Palę blanta, rozkręcam się, piękna sprawa jasna. Rura kopci, smok, amok, prorok. Teraz wiem, rozkręca się ten szok, tłok, to mój własny skok. Iluzjonistyczny dywan, karawan, pięści, wskazówka. Jestem jak kukła, eno panaceum. Dla mojego ducha rozkręca się sprawa jasna. Tutaj gaśnie nie jedna pseudogwiazdka. Mój własny styl, winyl, teraz czuję się pięknie, latam pośród tych chwil. Iluzjonistyczny dywan rozkręca się, to mój własny parawan, karawan, pięści, wskazówka. Eno panaceum, dla mojego ducha rozkręca się gwiazdę, to Bóg dał. Dar od Boga, ludzie zapomnieli, to tu piękny kwiat, iluzjonistyczny świat. Chwast, teraz rozkręcam się, piękną tych chwil od lat. Śmieję się, uśmiech, dar od Boga, to mój własny styl, moja własna trwoga. Ironia, słowa, teraz wiem, rozkręca się moja głowa. Teraz wers za wers, co ty taki porażony, porażony przez T H C. Jaram pakę kiedy chcę, kiedy mam na nią flotę, kiedy mam na nią ochotę. Jarają ją wszyscy z kumplami, jarają z dziewczynami, rodziną i sami. Młynek pęka, rozkręca się moja wstęga. Jestem jak morderca, teraz wiem, iluzjonistyczny styl mój własnych pięknych chwil. Teraz uśmiech, banan od ucha do ucha, rozkręca się, mówię to prosto z serducha. Mój własny styl, sensej w sensie, zagubione moje serce. Czuję to dziennie, kiedyś tutaj śpiewam i wiercę. Nerce, teraz wiem, rozkręcam się, to mój własny stan umysłu. Teraz wiem, rozkręca się nie jeden cudzysłów. Mój własny styl, który daje piękno tych chwil. Teraz czuję, gdzie skręta, rozkręca się baka. Teraz iluzjonistyczna Gandhi Mafia. Teraz mój własny styl, winyl, to mój własny kwiat, piękności znak. Akt, akt, teraz rozkręca się, nie mówię tu za krat, bo jeden blant rozkręcić może nie jednego. Teraz wiem, mój kolego, że świat jest piękny, iluzjonistyczny styl pięknych chwil. Teraz wiem, że mogę śpiewać sobie o czym tylko chcę. Rozkręcam się codziennie, bo tak pan chce. Rozkręca się pięknych chwil, zielony liść. Teraz czuję się pięknie, będę tutaj iść. Czuję ten styl, to mój własnych pięknych chwil. Co ty taki porażony, porażony przez T H C? Jaram bakę kiedy chcę, kiedy mam na nią flotę, kiedy mam na nią ochotę. Jarają ją wszyscy z kumplami, jarają z dziewczynami, rodziną i sami. C B D, Czuję to płomienie we mnie, rozkręca się piękny kwiat, świętości znak, to jest piękny stan umysłu. Czuję to, więc tutaj weźmy to w cudzysłów. Mój własny kwiat, iluzjonistyczny, medytacyjny świat, piękno, które pokazuje mi ten kwiat. Czuję, że chwast rozkręca mi piękną chwilę. Czuję to pięknie, czuję się tym winylem, rozkręcam się, blanta palę, teraz wiem, rozkręca się rura, kopcę, nie będę tu zamulać, codziennie się śmieję, czuję to i nie jest beznadziejnie. Piękny kwiat, świętości znak, pak akt, świętości ład, teraz czuję to, dał mi Pan, iluzjonistyczny gram, teraz czuję, że rozkręca się, dwadzieścia jeden gram, dusza pędzi przed siebie, czuję to, bo czuję się jak w niebie, jedną nogą w Edenie, codziennie to rozpędza, to jest własny styl winyl, mój własny chwil. To ty taki porażony, porażony przez T H C. Jaram bakę kiedy chcę, kiedy mam na nią flotę, kiedy mam na nią ochotę. Jarają ją wszyscy z kumplami, jarają z dziewczynami, rodziną i sami.